Jeśli myślisz, że jesteś wielozadaniowa, wielozadaniowy, że czujesz się efektywnie równocześnie pisząc SMS-y, czytając maile, słuchając oczywiście na przyspieszonych obrotach podcastu, to jesteś w błędzie. Gdybyś wykonywał każdą z tych rzeczy z osobna, zajęłoby Ci to w sumie znacznie mniej czasu niż jak wykonujesz je razem. W tym filmie pokażę Ci, jak to sprawdzić. Za chwilę wracamy do tematu tego filmu, a teraz chciałbym bardzo, żebyście zobaczyli spot promujący konkurs fotograficzny Nauka to Lubię. W komentarzach napiszcie, czy weźmiecie w nim udział. A teraz obiecany spot.
Pamiętasz? Pierwsza piłka. Pierwszy rower. Pierwsze wyścigi. Zawody. Pierwszy WF. Jakie to wspomnienia? Czy było łatwo i przyjemnie? A może wręcz przeciwnie? Dziś twoje dziecko też przez to przechodzi. Mierzy się z wyzwaniami, które ty dobrze znasz. Przygotuj je do pierwszego sportowego kroku. Bądźcie razem w sporcie i budujcie wspomnienia na całe życie. Wejdź na sporttolubie.pl/konkurs i dowiedz się więcej.
Kiedy nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o czas. Większość technologicznych rozwiązań, takich jak wyszukiwarki internetowe, aplikacje czy platformy społecznościowe, są bezpłatne. Ale czy na pewno? Jaką cenę rzeczywiście płacimy za korzystanie z nich? Statystyczny Polak używa smartfona średnio około 5-6 godzin dziennie. Młodzi ludzie nawet dłużej. Według jednego z badań użytkownicy w USA odblokowywali smartfona w roku 2022 średnio 352 razy dziennie. Na potrzeby tego materiału przyjmijmy bardzo ostrożne wyliczenia. Załóżmy, że użytkownik sięga po smartfona 100 razy dziennie. Odliczając czas na sen, wychodzi, że średnio sięgamy po niego raz na 10 minut. Rozwój technologii miał nie tylko ułatwić nam pracę czy naukę, ale także sprawić, że będziemy oszczędzać czas. A jeżeli nie oszczędzać czas, to uczyni nas bardziej wydajnymi w pracy czy w nauce. Skoro równocześnie mogę załatwić kilka rzeczy, to będę lepiej gospodarował czasem. To tak zwany multitasking. Jak pokazują badania, to nie działa. Dlaczego? Ponieważ nasz mózg może jedynie przełączać się z zadania na zadanie i nie jest w stanie wykonywać kilku rzeczy jednocześnie.
Osoby uważające się za wielozadaniowe, tak zwani heavy multitaskers, radzą sobie dużo gorzej niż osoby niepostrzegające się za wielozadaniowców. Badania wykazują, że koszty przełączania się między zadaniami, to tak zwany switching cost, mogą sprawić, że wykonamy naszą pracę finalnie nawet o 40% czasu wolniej. Z badań wykonanych na Uniwersytecie Kalifornijskim wynika, że przeciętny czas koncentracji uwagi wynosił 2,5 minuty w roku 2004, 75 sekund w 2012 i 47 sekund w 2018. Czy z czasem będziemy się koncentrować na jeszcze krócej? Gdzie leży granica? W innych badaniach, zresztą jak zawsze u mnie te wszystkie źródła, czy źródła wszystkich badań, na które się powołuję, znajdziecie w opisie do tego filmu. Jak jesteście zainteresowani, to zerknijcie tam. Więc gdzie jest ta granica? W jednym z badań wykazano, że ciągłe przerywanie pracy i konieczność przełączania się z zadania na zadanie prowadziła do tego, jak donoszą badacze, do znacząco wyższego poziomu stresu, większej frustracji i poczucia obciążenia pracą i presji. O ile stres na krótką metę może być naszym sprzymierzeńcem, o tyle funkcjonowanie pod wpływem utrzymującego się przez dłuższy czas stresu niesie za sobą wiele niekorzystnych skutków zdrowotnych. Jeśli nadal Cię nie przekonuje i uważasz, że dobrze odnajdujesz się w robieniu kilku rzeczy naraz, zrób takie proste ćwiczenie. Weź stoper, a następnie w tym samym czasie jednocześnie na głos przeliteruj, no nie wiem, na przykład biżuteria lśni oraz zapisz swój adres mailowy na kartce. Równocześnie literujesz i zapisujesz. A następnie przeliteruj osobno biżuteria lśni, zmierz ten czas, a potem zapisz swojego maila i zmierz ten czas. Porównując czasy, przekonasz się, że robienie dwóch rzeczy naraz ma niewiele wspólnego z większą efektywnością. W roku 2014 przeprowadzono badania na amerykańskim Michigan State University. 300 uczestników badania było proszonych o wykonywanie serii zadań w określonej kolejności. Natomiast podczas eksperymentu, podczas wykonywania tych zadań badanym przerywano, prosząc ich, by w pewnym momencie wykonali jakąś bardzo prostą czynność, która zajmowała średnio niecałe 3 sekundy. Po czym po wykonaniu tej czynności mogli wrócić do zadania tego podstawowego. Badanie wykazało, że krótka przerwa sprawia, że uczestnicy byli 2 razy bardziej skłonni do popełniania błędów w pierwotnym, w tym podstawowym zadaniu.
Wskaźnik ten wzrastał aż trzykrotnie, kiedy przerwa trwała prawie 5 sekund. Tak wysoki wskaźnik zaskoczył samych badaczy. A zatem podczas nauki czy pracy warto wyeliminować to, co może nas rozpraszać, nawet przez krótką chwilkę. Inne badanie z 2014 roku wykazało, i może część z Was być tym zaskoczona, że już sama obecność smartfona w zasięgu naszego wzroku działa na nas rozpraszająco. Może to prowadzić do zmniejszonej uwagi i deficytów wydajności, szczególnie w wymagających zadaniach. Mechanizm, dlaczego tak kuszące jest dla nas sięganie po smartfona, związany jest z działaniem naszego mózgu. I tutaj będzie cytat. Podniecenie związane z nowością zostało naukowo nazwane błędem przewidywania nagrody. Nieustannie czynimy prognozy co do przyszłości, począwszy od pory wyjścia z pracy po stan naszego konta. Kiedy rzeczywiście zdarzenia okazują się lepsze od oczekiwań, to jest błąd w naszej prognozie. Może udało nam się wyjść wcześniej z pracy niż zakładaliśmy, może stan konta był o stówę wyższy niż przewidywaliśmy, niż oczekiwaliśmy. I to właśnie jest ten rosnący i radosny błąd w oczekiwaniach. I on dopiero uruchamia dopływ dopaminy. Nie dodatkowy czas, nie dodatkowy zastrzyk gotówki. Po prostu dreszcz wywołany niespodziewanie dobrą wiadomością. To cytat z książki profesora na Wydziale Psychiatrii i Nauk Behawioralnych na Uniwersytecie George'a Washingtona, profesora Daniela Liebermana. Co to ma wspólnego z koncentracją? Lubimy, gdy otaczają nas przeszkadzajki, bo SMS-y, połączenia przychodzące, e-maile albo serduszko czy komentarz pod naszym zdjęciem, pod naszym wpisem mogą być dla nas właśnie taką nagrodą, taką niespodzianką w przewidywaniach. Cena, jaką za ten wyrzut dopaminy płacimy, jest spadek naszej efektywności. Z badań przeprowadzonych w Wielkiej Brytanii wynika, że odbieranie wiadomości e-mail w trakcie pracy nad jakimś zadaniem innym wydłużało czas jego wykonania nawet o 1/3. Warto dodać jeszcze jedną, przyznam, że dla mnie dość szokującą refleksję. Badania wskazują, że powrót do pełnego stanu skupienia po tym, kiedy coś nas rozproszyło, zajmuje średnio aż 23 minuty. Czy skoro średnio sięgamy pod smartfona co 10 minut, jesteśmy w stanie w ogóle się skoncentrować nad tym, co robimy? Nie, nie jesteśmy.
Większość z nas funkcjonuje w czymś, co można nazwać stanem permanentnego rozproszenia. Ten stan wiąże się ze stresem, niższą efektywnością, większym ryzykiem popełniania błędów w pracy czy w nauce, co z kolei będzie prowadzić do jeszcze większego stresu. I tak koło się zamyka. Skoro brak skupienia i uważna praca czy nauka okazuje się takim wyzwaniem, czy można powiedzieć, że umiejętność skupiania się, uważność mogą okazać się najważniejszymi umiejętnościami naszych czasów? Technologii nie unikniemy, ponieważ ona przesiąka niemal każdy obszar naszego życia. Od poczty przez bankowość, zakupy czy relacje budowane coraz częściej online. Wydaje się, że skoro funkcjonujemy w świecie pełnym rozpraszaczy, które zagarniają dużą część naszej codzienności, warto być przede wszystkim świadomym i budować coś w rodzaju przeciwwagi. Jak? Stawiając na rozwijanie uważności w trakcie pracy czy nauki i umiejętność głębokiego skupiania się. Może to okazać się najważniejszą umiejętnością naszych czasów, która przełoży się na większą efektywność w naszej pracy, nauce i satysfakcję w bliskich związkach. Dziękuję bardzo.